Witam serdecznie na kanale Czaja. Jak widzicie, nazbierałem troszkę wężyków. Nie wiem, ile tu jest kilogramów, ale myślę, że około trzydziestu, może trzydziestu pięciu. Tak na oko oczywiście. Zawala mi to miejsce, więc czas, żebym się zabrał za odzyskiwanie mosiądzu i stali nierdzewnej z tych wężyków. Nie wiem, jak to pójdzie, nie robiłem tego jeszcze wcześniej. Plan jest taki, żeby jak najmniej używać szlifierki kątowej, żeby nie robić hałasu i bałaganu. Także nie przedłużając, ja spróbuję sobie tutaj z tego zrobić odzysk, a Was zapraszam na film. Przerobiłem jedenaście takich typowych półcalowych wężyków i kontrolnie zobaczmy, jak to wygląda na wadze. Nierdzewka trzysta pięćdziesiąt osiem gramów po pięć siedemdziesiąt, dwa złote cztery grosze.
Mosiądz żółty trzysta czterdzieści cztery gramy, pobiał, sorki, po dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, sześć osiemdziesiąt pięć. No i mosiądz żółty sto dwa gramy po dwadzieścia jeden dwadzieścia, dwa szesnaście, jedenaście złotych, czyli teoretycznie złotówka za rozdłubanie jednego. Także jest całkiem nieźle. Trzaskam dalej. Kupeczka wężyków do zrobienia się kurczy. Są też takie, które będę musiał chlapsnąć szlifierką. No to już są puściaki. Mosiądzu już się trochę nazbierało. Tutaj nierdzewka. No idzie nawet dojść do wprawy, ale już nie popełnię tego błędu i nie będę zbierał mm, zapasu, tak żeby uporać się jeden, jednorazowo z tym, bo strasznie długo się schodzi. Łapy mnie już bolą. Na dziś mam już dość. To wszystko zostaje na inny termin. Trochę tego się nadłubałem. Także wrzucam do kartonu z powrotem i ważymy resztę. Przerobiłem dokładnie sto pięćdziesiąt dwa wężyki. Myślę, że jeszcze mi zostało z sześćdziesiąt. Ale już mam na dzisiaj dość, także zobaczmy, ile się udało z tego wydłubać. A jeszcze pojemniczek wrzucę. Nierdzewka. Jakoś to tutaj muszę upchnąć.
A czy się opłacało? Powiem Wam szczerze, że yy, tak, opłaca się, ale na bieżąco sobie przerabiać te wężyki, bo tak jak ja nazbierałem cały wielki karton, no to później już ciężko się robi, bo monotonia. No i sto pięćdziesiąt dwa wężyki, czyli trzysta cztery razy machnąłem moim raczkiem. Ręce i klata już czują, ale do rzeczy. cztery kilogramy sześćset osiemdziesiąt sześć gramów. Nierdzewka po pięć siedemdziesiąt, dwadzieścia sześć złotych siedemdziesiąt jeden groszy. Wiele ważenia nie będzie. Wrzucę pojemniczek. Kurczę, nie mam już drugiego pustego, także o dwanaście gramów będzie oszukane. Mosiądz pobiał. Trochę się tego nazbierało. pięć kilogramów dwieście osiemdziesiąt gramów. Pobiał po dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, sto pięć złotych siedem groszy. No i mosiądz żółty, jak widzicie, dłubaninka na maksa. Kilogram czterysta dwadzieścia cztery gramy po dwadzieścia jeden dwadzieścia, trzydzieści złotych dziewiętnaście groszy, razem sto sześćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt siedem. No nie jest źle. Robiłem to, no można by powiedzieć, że takiej ciągłej pracy to ze cztery godziny, czterdzieści złotych na godzinę, no nie ma tragedii. Warto, opłaca się. Opłaca się to rozbierać, niż, no na pewno bardziej niż sprzedawać po złotóweczce z, z normalnym złomem, tak jak jest to na moim skupie. Niestety nie mają takiej pozycji jak wężyki, chociaż widziałem, że gdzieś tam na niektórych skupach w Polsce za wężyki troszeczkę więcej płacą. Jak u Ciebie tak jest? Daj znać, podziel się z innymi tą informacją, czy skupują wężyki i w jakiej cenie. Na dzisiaj to koniec. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Pozdrawiam i trzymajcie się, cześć.